To już dwunasty odcinek Zestawu Widzów, a w dwunastym odcinku Zestawu Widzów mamy lawety. Wszystko z lawetami, wożenie na lawetach, na takich platformach w różnych symulatorach. To był temat dzisiejszego odcinka. No jeżeli ty chcesz wysłać swojego screena do następnego odcinka Zestawu Widzów, to koniecznie wbij na grupę Kuchenna Flota MySocial, tylko ona jest teraz tajna i dopiero za kilka dni będzie nie tajna, bo były to jakieś głupie ataki, czy ja nie wiem, o co tam chodziło. Wszyscy ustawiali sobie tajne, to i my ustawiliśmy. No ale mniejsza o to, przyszłym tematem odcinka będą lifehacki w symulatorach. Wysyłajcie screeny, filmiki z lifehackami w symulatorach razem ze swoimi zarąbistymi zestawami, o tym pamiętajcie. No i również yy, zostawcie suba na kanale, bo warto. A teraz lecimy z zestawami widzów z grupy naszej Kuchenna Flota mysocial dwadzieścia cztery. Pierwszy jest Kamil, Kamil Żychoń. Kamil Żychoń wysyła nam magnumkę z taką yy, naczepą na drewno. Powiem tak, dwadzieścia reakcji jest, bo wymagane jest, żeby wstawić hashtag zestawu widzów. Reakcje, ojejku, jeszcze zapomniałem wam o jednej rzeczy powiedzieć. No ale w sumie wszystko fajnie. Jeszcze jedna sprawa. Jest mała zmiana regulaminu na grupie. Od teraz nie będziecie musieli wstawiać hashtagu E T S, F S i tak dalej, jeżeli nie wysyłacie zestawu do zestawu widzów. Jeżeli wysyłacie zestaw do zestawu widzów, tylko wtedy musicie dać hashtag, z jakiej to gry jest zestaw, a w innym wypadku nie musicie, wystarczy, że po prostu wstawicie zdjęcie, dajecie jakiś krótki opis. A jeżeli chcecie, żeby został zestaw wysłany do zestawu widzów, musicie dać hashtag zestawu widzów i hashtag z gry, z której wysyłacie. Janek Watoła mówi, pokazujcie zestawy na multi. O, to taka fajna, fajny D A F z taką platformą na, na siano czy tam słomę, w tym wypadku chyba słoma. Fajny D A F X F. Podoba mi się, super, super ciężarówka w pomarańczowej kreacji. Nie, screen jest naprawdę dobrze zrobiony, więc Janek Watoła naprawdę szacuneczek, dwadzieścia reakcji, zestawy widzów, wszystko się zgadza. O, w końcu Jakub Waśniowski wysyła nam coś pierwsze zgadzające się z tematyką, czyli zestaw. I tutaj mamy coś na lawecie. A na lawecie jest, widzę, ciągnik. Co to jest, to nie widzę, czy to jest kat, czy nie kat. Chyba kat, bo z tyłu jest napisane kab, żeby, żeby się czepiali, e, czepiali się inne firmy, że, że nie mają wykupionej, wykupionej licencji. Ale Scania ładna, te malowanie takie trój, z trójkątów żółtych, kontrastowe, fajne. A to na przykład Paweł powiedział, że ohydna Scania. No, e, więc, e, więc dużo osób ma swoje zdanie. Dla mnie mi się podoba, mi się podoba, rzuca się w oczy, jest taka unikatowa, ale fajny zestawik, widzę tu światełka ostrzegawcze, fajny zestawik, podoba mi się jak najbardziej. Kacper Kazanowski wysyła nam też fajny zestawik, to jest ta zarąbista naczepa. Yy, I on przewozi sobie Mercedesem Actrosem inne Actroski. To taka mama Actros przewozi inne małe Actroski. I, i w ogóle fajna, fajna naczepa, fajny zestaw, bardzo mi się podoba, trzydzieści sześć reakcji.
Brawo. Mam takie wrażenie, że robicie coraz lepsze te zestawy. I mamy Kacpra Masłowskiego. Kacper Masłowski wysyła nam kolejny zestaw. I tutaj mamy już na naczepie lawecie taki oto, yy, jak to mówią, silosa combine, czy tam sieczkarnię do kukurydzy. Fajne, fajne, dwadzieścia pięć reakcji, zestaw widzów, wszystko się zgadza. Jakub Wróbel wysyła nam mały gabarycik we Włoszech. Tu fajny, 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 podoba mi się ten dźwig z tyłu. Fajnie, jakby można było takim dźwigiem w Eurotrucku jeździć. Screen jest naprawdę dobrze zrobiony, jest kurz, jest jakość, jest wszystko, co by tylko chcieć. Dawid Piskorski, laweta z podstawki. Tylko, tylko, tylko jakość taka trochę do dołu lecąca, ale Iveco z tyłu włożone. Spoko jest, mogło być lepiej, ale nie narzekam za flagę Polski, za lusterkiem. Gra. Tutaj Mikołaj Kaplik wysyła nam też zestawik, a tu już kurna, kurna, tutaj taki fajny i tu będzie link do naczepy, patrz, o, Jakara, no widzisz, o, paczka modów Jakara, tutaj macie taki fajny zestawik, taki długi, długi zestawik, yy, bardzo mi się podoba. W sumie to, to nie wiem nawet co to jest, ale tematyka się zgadza. Yy, zestawy widzów, ruszamy z bazy do salonu Mercedesa szerokości Demaduk Patryk, Demaduk Patryk, o i Renatka Range wersji T, no i piękna naczepa. Wozi sobie tutaj Mercedesy, bardzo mi się podoba po pierwsze Renatka Range, to już pierwsza sprawa. Po drugie bardzo mi się podoba ta naczepa, która jest wykonana fajnie. Te Mercedesy już są troszeczkę mniej, ale już nie będę narzekał. Więc wszystko, wszystko spoko. Skania po lekkich modyfikacjach Adam Olczak wysyła nam zarąbistą skaniurkę. Tutaj widzę, kurde, Skody włożone na Skanii. Skania jest fajna, bo jest w takim fajnym malowaniu firmowym. Podoba mi się to. No, jest spoko, czterdzieści siedem reakcji, nie bez przyczyny. Igor, Igor Wójcik wysyła nam mój nowy Antoś. Pokaż Antosia. Antoś fajny, taki, o kurczę, ale zarąbisty zestaw. Ten zestaw jest taki prawdziwy. O kurczę, budzik mi się włączył. Halo, policja. Eee, I, I w ogóle ten Antoś jest taki super, bo ma taką obniżoną kabinę, co nie? I ta kabina jest specjalnie obniżona pod tą, yy, pod tą naczepę na pojazdy. Zarąbisty zestaw, nie, zarąbisty Antoś, bardzo, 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 bardzo mi się podoba. Facebook ogólnie tylko tyle mi pokazał postów, yy, a, ale mniejsza o to. Yy, Popatrzmy, co się dzieje na grupie. Yy, Mirek Trans, a tutaj sobie wyprawa po Rosji, ładne Volvo, tylko słabe wykonanie. No i pan Paweł, no wiadomo. Eee, złapany gdzieś na trasie, Manik, ładny Manik. Tutaj Mercedes, Volvo, Ankieta. Szczerze, Mercedes. Nie lubię Volvo. No, w ogóle tutaj tak fajnie się, zro- fajnie się zrobiło, bo Truck Joe, chyba tak się czyta.
E, w ogóle tutaj ludzie grają w tą gierę, bo to jest fajna giera, polecam ją sobie obczaić na telefony, można się fajnie tym pobawić. Widzę, że dużo ludzi ją tak propsuje. Sławek! Sławek wysłał nam fajnego mana, fajna wirtualna firma, chyba ten Tombar, ale fa fajne malowanie na pewno. Tutaj widzimy man, kurna, to, to, to screen, to, to skanie, fajna naczepa zrobiona przede wszystkim. Nie no, fa fajne wszystko to wygląda. Witam, poszukuję kogoś, kto przeniesie mi ten mod z wersji jeden pięć na jeden trzy. A to nie wiem, a to nie wiem. Eee, dobra, tutaj mamy co? Powrót po, powoli powrót do Polski. No i prawidłowo, fajny taki screen zrobiony. Podoba mi się. No i tu kurna, to, to, to. No, mały też może być szybki, ale to chyba modele są jakieś, co nie? E, modele Iveco, Mercedes i Volkswagen. To już się nam niektóre rzeczy powtarzają. Nie, screeny bardzo fajne. Tutaj to kurna screen, to to, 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 to chłop, tylko nie, nie ma dwudziestu reakcji, ale dobrze, że nie dałeś hashtagu, ale i tak cię ocenimy. Fajna laweta, fajny, fajny Mercedes w ogóle. To z modyfikacji bardzo mi się podoba. Tutaj Scania ledwo daje radę. <laughs> A tu mamy, o, ładowanie peleciaka na naczepę. Super sprawa. Czyli w sumie tam peleciak coś ładuje na tą naczepę w sumie. O, tu zatrzymany na, na, przez policję. Chyba ktoś Mercedesem za bardzo se przekoksił na prostej w zabudowanym. Eee, co tam jeszcze mamy? Tu coś z Reala. Fajne zdjęcie czasami z Reala nawet wstawiacie. Okej. Dobra, w takim razie, kochani, bardzo wam dziękuję serdecznie za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, wysyłajcie teraz zestawy widzów na grupę Kuchenna Flota mysocial dwadzieścia cztery, tematyka lifehacki w symulatorach, więc naprawdę macie szerokie pole do popisu, oczywiście z waszymi zestawami. Pamiętajcie, wystarczy, żebyście mieli dwadzieścia reakcji, żeby się zgadzał wasz post z tematyką podaną na ostatnim odcinku zestawów widzów. I tym razem mówię wam, zostawcie subka, bo to fajnie w sumie, jak zostawiacie subka na kanale i lajka, jeżeli chcecie więcej filmów zestawów widzów. W ogóle zastanawiam się bardzo nad zmianą zestawu widzów, żeby to się fajniej oglądało. Napiszcie może jakieś propozycje w komentarzu, co zrobić, żeby zestawy się fajniej oglądały. Nie wiem, jakieś pomysły, bo tak cały czas myślę na ten temat. Może coś wymyślę. Jeszcze raz wam bardzo dziękuję, bijajcie na grupę Kuchenna Flota, lajkujcie i do zobaczyska.